Tego roku jesienią kilku moich znajomych z pracy wybiera się na polowanie na jelenie. Od dwóch miesięcy to główny temat rozmów w biurze. Stało się to czymś w rodzaju wspólnego punktu spotkań towarzyskich. A ci, którzy nie biorą w tym udziału, zostali zostawieni na suchym lądzie. Nawet Vicky, nasza recepcjonistka, jedzie z nimi. Myślę, że głównie dla pieczenia pianek przy ognisku. Ale ja nie jadę. Mam trudną historię związaną z polowaniami i niewiele osób o niej wie. Nie lubię o tym mówić, bo wydarzyło się to bardzo dawno temu, a ja nie znoszę być facetem, który wciąż opowiada o swojej przeszłości. Trauma czy nie, od lat miałem to głęboko zakopane w głowie. Ale teraz, gdy temat polowania ciągle krąży po biurze, poczułem potrzebę, żeby w końcu to spisać. Były jakieś dwa miesiące do moich piętnastych urodzin. Tata zabierał mnie na polowanie do parku stanowego w hrabstwie Logan, w Virginii Zachodniej. Nie bardzo wiedziałem, o co chodzi, po prostu wiedziałem, że mam iść, przymierzyć nowe buty, kapelusz, kamizelkę. Cały ten zestaw. Byliśmy parę razy na strzelnicy, ale większość czasu spędziliśmy na omawianiu zasad bezpieczeństwa. Byłem wtedy bardzo przeciwny broni i chyba wciąż jestem, choć z innych powodów. Mimo to chciałem spędzić z nim czas. Tata długo był chory po wypadku i dopiero niedawno wrócił do zdrowia. To miał być nasz pierwszy wspólny wypad od prawie dwóch lat i cała rodzina była tym podekscytowana. Każdy. Z innych powodów. Wyruszyliśmy wczesnym wrześniowym rankiem. Mama pomachała nam z okna w kuchni. Tata spakował tyle rzeczy, że starczyłoby na tydzień, choć mieliśmy być tylko na weekend. Zatrzymaliśmy się po jedzenie w drive-thru, a potem spotkaliśmy się z jego kumplami od polowań. Był Cisco, facet po pięćdziesiątce. Pracował głównie w księgowości i kompletnie nie miał pojęcia, jak mówić cicho. Był też Abe, około czterdziestki. Spokrewniony jakoś Cisco, choć nigdy nie zrozumiałem, jak dokładnie. Chyba Cisco był mężem jego starszej siostry. I wreszcie Hugo, nowy w pracy taty. Raczej cichy typ, który po prostu chciał gdzieś przynależeć. Był spokojny jak mysz z taką intensywną, szopowatą twarzą.
Podróż była długa. Byłem drugim pilotem. Miałem odpisywać na wiadomości, podawać przekąski i dbać o muzykę. Dokładnie tego chciałem od tego wyjazdu. Samo polowanie mnie nie obchodziło. Cieszyło mnie, że tata znów był szczęśliwy. To było jego środowisko, coś co robił kiedyś z własnym ojcem, a teraz robił ze mną. Przyjechaliśmy jako ostatni. Cisco i Abe mieli zapasy jak dla małej armii, a Hugo prawie nic. Tata zaparkował, wyłączył muzykę i od tej chwili wszystko stało się poważne. Nie byłem tym zachwycony. Sprawdziliśmy sprzęt i ruszyliśmy na zachód. Cisco i Abe szli przodem, a my za nimi w szeregu. Szczerze mówiąc, przez większość drogi odpłynąłem myślami. Zatopiłem się w muzyce i wiadomościach. Tata rozmawiał z kumplami, a Hugo i tak był milczący. Szedłem coraz głębiej i głębiej w las. I po trzech godzinach zorientowałem się, że nie mam pojęcia, gdzie jestem. Zeszliśmy z tylu ścieżek, że mogliśmy być gdziekolwiek. Koło południa zdecydowaliśmy się rozbić obóz. Stopy bolały mnie od nowych butów. Cisco zbierał kamienie na ognisko, a tata z Abe'em omawiali, dokąd pójdziemy. Ustalono, że rozdzielimy się parami. Ja z tatą, Abe z Hugo, a Cisco sam. Był najbardziej doświadczony, a wszyscy wiedzieliśmy, że jeśli pójdzie z kimś w duecie, to nic nie upolujemy. Facet po prostu nie potrafił trzymać języka za zębami. Podskakiwałem za każdym razem, gdy się zaśmiał. Tego popołudnia nie polowaliśmy, tylko poznawaliśmy teren. Nie wiedziałem, na co patrzeć, ale tata ciągle coś wskazywał i mówił, że to pewne oznaki. Nie bardzo rozumiałem, ale starałem się być wspierający. Dawno nie widziałem go tak zaangażowanego. Stanęliśmy na skraju polany około kolacji. Tata otworzył puszkę parówek wiedeńskich i podzieliliśmy się nią. Po drugiej stronie pola płynął wąski strumień wśród wysokiej trawy. Tam je jutro zobaczymy, powiedział. Gwarantuję. Resztę dnia spędziliśmy szukając dobrego miejsca. Zrobiliśmy małe zagłębienie po wschodniej stronie, żeby słońce nie świeciło nam rano w oczy. Z gałęzi i mchów zbudowaliśmy schronienie przed wiatrem. Wystarczająco duże dla nas obu, ramię w ramię. Wracając do obozu, znów powtarzaliśmy zasady bezpieczeństwa przy broni. I jeszcze raz. I jeszcze.
Wtedy rozległ się głośny huk, gdzieś w oddali. Obaj zamarliśmy. Wiedzieliśmy, że inni mieli ze sobą broń, ale czy już coś znaleźli? Mało prawdopodobne. Tata położył mi rękę na piersi, dając znak, żebym się zatrzymał. To mogą być inni, powiedział. Trzeba uważać. Spotkaliśmy się wszyscy w obozie. Tata pytał, kto oddał strzał, ale nikt się nie przyznał. Mógł to być ktokolwiek. Abe i Hugo rozeszli się w różne strony, a Cisco był sam. Pomyślałem, że może Hugo przypadkiem strzelił i nie chciał robić zamieszania. Miał taki wygląd. Wieczorem zaczęli opowiadać historie z polowań. Głównie Cisco. Opowiadał bez końca o polowaniu na aligatory z łodzi. Jakie były to wielkie, że potrafiły połknąć pół człowieka jednym kęsem. Gdy przestało nas to bawić, zaczął o sportowym połowie tuńczyków żółtopłetwych. sześćset trzydzieści kilo. Śmiał się. sześćset cholernych trzydzieści kilo. Czułeś ciężar tej bestii stojąc obok niej. Poszedłem spać wcześniej. Tata rozstawił dla mnie osobny namiot, więc oglądałem coś na telefonie. Mieliśmy ładowarki słoneczne, ale nie chciało mi się ich wyciągać. Kiedy bateria padła, leżałem po prostu na plecach, czekając aż przyjdzie sen. To był płytki, niespokojny sen. Rozstawiłem namiot na jakimś korzeniu i rano miałem siniaka na ramieniu. A do tego ciągłe bzyczenie jakiejś osy tuż przy głowie. Nie przebiła się przez materiał, ale Boże, jak próbowała. Wstaliśmy tuż przed świtem. Czułem się, jakbym dopiero co zamknął oczy, ale tata był w swoim żywiole. Krążył między namiotami, nucąc coś pod nosem, sprawdzając nie tylko swój sprzęt, ale też wszystkich pozostałych. Cały poranek to był jeden wielki pokaz jego entuzjazmu. Nawet Cisco był na tyle zmęczony, że na chwilę się uciszył. Zjedliśmy śniadanie, omówiliśmy plan i założyliśmy sprzęt. Czas na polowanie. Słońce jeszcze nie wstało. Byłem półprzytomny po drodze. Prawie się dwa razy potknąłem, ale tata parł naprzód. Przełączał się między ponaglaniem a szeptanym ciszej. Dziwnie było widzieć go tak rozmownego. Zwykle to ja gadałem więcej. Dotarliśmy do naszego prowizorycznego szałasu i rozgościliśmy się. Tata mówił o kierunku wiatru i różnych technikach, które rzekomo stosował. Starałem się słuchać, ale przysypiałem. Jemu to nie przeszkadzało. Myślę, że po prostu cieszył się chwilą.
Nie wiem, jak długo czekaliśmy. Po pewnym czasie, gdy wszystko ucichło, straciłem poczucie czasu. Wszystko się zlewało. W pewnym momencie tata szturchnął mnie łokciem i wtedy ich zobaczyliśmy. Sześć z nich. Trzy łanie, dwa młode i jeden jeleń. Wszystkie spokojnie wyszły na środek polany, jakby świat nie miał żadnych trosk. Tata skinął na mnie głową i spojrzał na karabin. Twoja kolej. To była ciężka, dźwigniowa strzelba do polowań w gęstych zaroślach. Dzieliło nas może pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt yardów i mieliśmy czystą linię strzału. Byłem jednak potwornie zdenerwowany. Ćwiczyliśmy dużo, ale to było coś zupełnie innego. Wyobrażałem sobie, jak stado ucieka w popłochu, a nasza jedyna szansa pryska w jednej chwili. Tata wydawał się tym nieprzejęty, ale ja bardzo chciałem, żeby był ze mnie dumny. Podniosłem broń i przyłożyłem policzek do kolby, celując przez muszkę i szczerbinkę. Czułem ciężar spustu pod palcem, gdy go lekko naciskałem. Wdech, wydech, dasz radę, wyszeptał. Wtedy padł strzał. I to nie mój. Jelenie pognały w las jak burza. Tata leżał oszołomiony z otwartymi ustami. Nie sposób było stwierdzić, skąd padł strzał, ale był blisko. Może ktoś inny celował do tego samego zwierza. Przeszukiwaliśmy wzrokiem polanę, czekając, aż ktoś wstanie lub się odezwie. Ale nic się nie działo. Tata położył mi rękę na ramieniu. To nie twoja wina, szepnął. Nie mam pojęcia, co to do diabła było. Próbowaliśmy skontaktować się z resztą przez krótkofalówki. Pierwszy odezwał się Cisco. Podobno słyszał to samo co my, tylko z innego kierunku. Hugo też się zgłosił. Powiedział, że strzał padł blisko jego pozycji. Czekaliśmy jeszcze na Abe'a, ale nikt się nie odezwał. Czekaliśmy, słuchając tylko trzasków w krótkofalówce. Cisco raz po raz powtarzał Abe odbiór, ale cisza trwała. Hugo, gdzie jesteś? Mieliście być razem. Na południu, wzdłuż klifu. Abe poszedł przodem, bo coś słyszał, wyjąkał. Cisco tylko zaklął. Spotkaliśmy się z Hugo na szlaku i ruszyliśmy dalej, wołając Abe'a. Z każdym krokiem coraz bardziej czułem, że to już nie polowanie, tylko poszukiwania. Trzeba zawiadomić strażników, mruknął Hugo. Pewnie padły mu baterie, odpowiedział tata, choć sam w to nie wierzył.
Las był nienaturalnie cichy, jakby coś spłoszyło wszystkie ptaki. Rozproszyliśmy się, wciąż mając siebie w zasięgu wzroku. Wołaliśmy Abe'a, aż jego imię stało się pustym dźwiękiem. I wtedy go zobaczyłem. Myślałem, że to kłoda, dopóki nie zobaczyłem oczu. Szeroko otwartych, nieruchomych. Abe leżał z wygiętą szyją i dziurą w piersi, prosto w serce. Dopiero wtedy zauważyłem ranę postrzałową. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Nie na żywym człowieku. Nie w ten sposób. Do dziś nie mogę przestać myśleć o tej pierwszej sekundzie, kiedy zrozumiałem, na co patrzę. O tym lodowatym przerażeniu, które wspięło się z płuc aż do gardła, zamrażając mi głos. Po prostu zamarłem i patrzyłem, obserwując nieruchome oczy, które zdawały się śledzić mnie z każdego kąta. Nie zauważyłem nawet, że przestałem wołać jego imię. Teraz już tylko krzyczałem. Reszta dobiegła. Tata zasłonił mi oczy dłonią i odwrócił mnie. Ale nawet wtedy widziałem jego twarz pod powiekami. Hugo zaczął wydawać z siebie przeciągły skowyt, a Cisco po prostu zamilkł. Nie potrafiłem już rozróżnić ich głosów. Wszystko zagłuszały te martwe oczy patrzące z mroku. Cisco natychmiast odwrócił się do Hugo i wyrwał mu karabin. Hugo puścił go, jakby parzył. Cisco wyrzucił magazynek. Nieużywany. Gdy Hugo zorientował się, co ten robi, jego głos jakby zapadł się w siebie. Ty, ty myślisz, że ja... Masz zapasowe naboje? Przerwał Cisco. Ja bym nigdy... Pokaż. Hugo wyjął pudełko z amunicją, wypuszczając połowę nabojów w mech. To tylko bardziej rozwścieczyło Cisco. Nie był w stanie niczego policzyć. Tata próbował zadzwonić na dziewięćset jedenaście, ale nie mógł się połączyć. Byliśmy zbyt daleko, a jego telefon miał z dziesięć lat. Chciał spróbować mojego, ale zapomniałem go naładować poprzedniego wieczora. W końcu Hugo oddał swój telefon i cofnął się, unosząc ręce, jakby go aresztowano. Cisco wariował. Chodził tam i z powrotem, coraz głośniej z każdym krokiem. Tata ponownie wybrał numer alarmowy. Złapał sygnał, ale ledwo panował nad sobą. Kiedy operator w końcu odebrał, wszystkie jego słowa po prostu zniknęły. Wtedy kolejny strzał. Tata wciągnął mnie w trawę. Hugo skoczył za drzewo, a Cisco padł za kłodą. Echo niosło się przez las, a my wstrzymaliśmy oddechy. Tata chwycił mnie za twarz, a ja powtarzałem mu, że nic mi nie jest. Jednocześnie powtarzałem to sobie.
Nic się nie stało. Wszyscy byli cali. Tata rozejrzał się, szukając telefonu, nasłuchując głosu operatora, który kazał zostać na linii. Przeskanowaliśmy linię drzew. Ani ruchu. Tata sięgnął po telefon. Kolejny strzał. Tym razem bliżej. Tata cofnął rękę i przytulił mnie mocno. Słyszałem jego serce. Waliło jak młot. Rozdzielamy się, krzyknął Cisco. Rozdzielamy się i wzywamy pomoc. Co ty kurwa gadasz? Odkrzyknął Hugo. Nigdzie nie idę. O, jeszcze jak pójdziesz. Na mój sygnał. Tata uklęknął na jedno kolano i kazał mi zrobić to samo. Stanął tak, by zasłonić mnie od strony, skąd padły strzały. Nie było czasu na sprzeciw. Cisco odliczał od pięciu. Byłem tak skupiony, że zapomniałem oddychać, a serce waliło mi jak oszalałe, zanim jeszcze zdążyliśmy się ruszyć. Kiedy odliczenie dobiegło końca, każdy z nas pobiegł w inną stronę. Z ojcem ruszyliśmy w kierunku obozu. Hugo uciekł na północ, a Cisco w górę. Biegliśmy, potykając się, z sercami bijącymi jak oszalałe. Z oddali wciąż słychać było pojedyncze strzały. Każdy sprawiał, że całe ciało napinało mi się jak sprężyna. W końcu dotarliśmy do obozu. Schowałem się w namiocie. Podłączyłem telefon do ładowarki słonecznej. Ojciec czuwał, trzymając karabin. Czekaliśmy w ciszy, nieruchomo jak kamienie. Gdy bateria telefonu w końcu drgnęła, ojciec zadzwonił na dziewięćset jedenaście. Próbował wytłumaczyć, gdzie jesteśmy. Mamy tu strzelca, może jednego, może dwóch, szeptał. Po chwili bateria padła. Wściekły cisnął krzesłem w ognisko. Kazali nam ruszyć w ich stronę, bez sprzętu. Powiedział i chwycił broń. Zrobiło się ciemno. Zaczęło lać jak z cebra. Szybko straciliśmy orientację. Wszystkie drzewa wyglądały tak samo. Nagle kolejny strzał. Blisko. Potem następny. Jeszcze bliżej. Padłem na ziemię. Ojciec ukrył się za drzewem. I wtedy zobaczyłem to. Coś wysokiego, może dwa metry, zielonkawego, o długich rękach i głowie przypominającej kolczasty krzew. Jednym ruchem przebiło drzewo, za którym krył się ojciec. Drewno eksplodowało jak po wybuchu. Ojciec padł, osłaniając twarz. Złapałem karabin. Wdech, wydech. Strzeliłem. Stworzenie cofnęło się, wyjąc jak ranna bestia, i zniknęło w mroku. Ojciec półślepy oparł się o drzewo. Wokół nas wciąż grzmiały strzały. Niektóre brzmiały jak płacz, inne jak jęki silnika.
Nie wiedzieliśmy, co było prawdziwe, a co nie. Trwało to godzinami. Deszcz, błyski, dźwięki przypominające ogień karabinowy. Strzelaliśmy, aż skończyła się amunicja. W końcu cisza. Ojciec położył rękę na moim ramieniu. Wystarczy, już dobrze. Kiedy deszcz ustał, znaleźli nas strażnicy leśni. Okazało się, że Hugo i Cisco przeżyli. Ukryli się w różnych miejscach, ale Abe nie miał tyle szczęścia. Nazwano to nieszczęśliwym wypadkiem na polowaniu. Nigdy nie ustalono, kto oddał pierwszy strzał. Ojciec długo nie mógł się z tym pogodzić, zwłaszcza że żaden z rangersów podobno nie słyszał strzałów. Od tamtej pory słyszy się, że w okolicy często dochodzi do tajemniczych odgłosów broni. Bez śladu myśliwych. Ojciec prawie stracił wzrok w jednym oku. Wciąż żyje, ale o tamtym dniu nie rozmawiamy. Nie wróciliśmy tam nigdy. I chyba nie chcę wiedzieć, co to było. Dziś, zamiast polować, po prostu łowimy ryby.